Dzieci i młodzież spędzający wakacje w mieście wcale nie muszą narzekać na nudę. Od początku lipca bogatą ofertę atrakcji przedstawia Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika. Mimo szybko upływającego letniego czasu w ofercie Domu Chemika zostało jeszcze wiele interesujących zajęć. pierwszego sierpnia zaplanowano drugie podczas tegorocznych wakacji rodzinne warsztaty robienia latawców. piątego, dwunastego i dwudziestego szóstego sierpnia odbędą się warsztaty ze składania origami Dobrze się składa. siódmego sierpnia na Skwerze Niepodległości planowany jest rodzinny plener malarski. Wstęp na wydarzenia jest bezpłatny, podobnie jak na planowaną dwudziestego trzeciego sierpnia zabawę lalkami pod hasłem Chcę zostać aktorem Muchomora. Pod koniec wakacji najmłodsi będą mogli poznać nieco tajników sztuki kuglarstwa podczas warsztatów zakończonych pokazem, które odbędą się od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego sierpnia. Dla nieco starszych przez całe wakacje trwają liczne warsztaty taneczne, między innymi z salsy, bachaty czy sensual dance. Młodzi mogą udoskonalić swoje umiejętności w zakresie tańca nowoczesnego. Pełny program oraz cennik warsztatów w ramach atrakcji na wakacje znajduje się na stronie internetowej Puławskiego Ośrodka Kultury. Zapisy na poszczególne zajęcia i warsztaty w kasie Domu Chemika.
Marzysz o czystym i zadbanym aucie? Zapraszamy do naszej nowo otwartej myjni samochodowej Artmag w Puławach. Jeszcze lepszy sprzęt, jeszcze lepsza jakość. Oferujemy autodetailing, mycie automatyczne, mycie ręczne, pranie tapicerki, pranie dywanów oraz przygotowanie auta pod sprzedaż. Przyjedź, przekonaj się sam. Myjnia Artmag, Puławy, ulica Składowa. Zapraszamy również na naszą stronę na Facebooku.